Garść ziemi wezmę i klęknę u proga cmentarnej bramy w dniu onym żałoby i wołać będę o proście wy Boga, o wielkie groby. O proście Boga, nie o te mogiły, co je bluszcz stroi, a kwiecie oplata, lecz coby synom i wnukom się śniły przez długie lata. Proście wy Boga o takie kurhany, na których orły siadają i kraczą, a wicher po nich jękami przewiany błądzi tułaczą. O takie groby proście, nad którymi sine się gwiazdy słaniają i bledną, z których przechodzeń na pierś bierze ziemi choć grudkę jedną. O polny kamień, o piasek pod głowę, o pacierz świerków, o brzus białych cienie, o szumy lasów, o pieśni zbożowe, o pól westchnienia. Proście wy Boga o takie mogiły, które łez nie chcą ni skarg, ni żałości, lecz dają sercom moc czynu, zdrój siły i żar miłości. I nie o marmur w napisy poryty, i nie o jasne z palmami anioły, lecz proście Boga o wolne błękity nad swemi czoły. Niech polna Kieliszka tam napój swój bierze. Niechaj was zieleń obrośnie piołunów, ale niech matki poszyją szkaplerze z waszych całunów. Oproście Boga o łzy rannej rosy, o serc bijących dzwon głośny, a żywy, o pieśni skowronka, co leci w niebiosy z nadżytniej niwy.
Niechaj o grobach waszych mówią starce, chromą na kuli opierając nogę.
I niech to chłopie, co gra na fujarce, wie do nich drogę.